Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie po krótkiej przerwie. Nie było nas kilka dni, bo jak mogliście zobaczyć, byliśmy nad naszym pięknym polskim morzem, mianowicie w Łebie. No ale już jesteśmy z powrotem. Tutaj nasze kurki były pod opieką mojego szwagra, którego serdecznie pozdrawiam i dziękuję za opiekę. Zobaczcie, co tutaj się dzieje za Meksyk. Kury sobie łażą samopas po podwórku. Pies pasterski oczywiście pilnuje. Już na tyle się oswoiły z nami, że nie uciekają za bardzo. Chodź tu, chodź. I mogą sobie chodzić po całym podwórku. Zobaczcie. Dziobią tu sobie zieleninkę. Zuzia nie zaczepia. O. Także jest tu całkiem wesoło. Ta mała krówka tęczanka, która tu wcześniej dostawała baty. Zobaczcie, tak całkiem nawet podrosła. Była tam sobie w izolatce przez tydzień praktycznie. Także nabrała trochę sił. Już nie kuleje. I no myślę, że się odnajdzie tutaj w stadzie. Już teraz są wypuszczone wszystkie i nie atakują jej. Także zobaczcie, już całkiem, całkiem, całkiem inna kura teraz. Odzyskała wigoru, pojadła, popiła, to i ma więcej siły. Także o, tam jedna w krzakach grzebie. Tutaj następna. Tutaj to ta jedna z tych młodych, z tych, z tych najnowszych zakupów. To jeszcze taki trochę dzikus. Ucieka przede mną. Ale zobaczcie, jaki ładny. To rosa, taka czarna. No dobra. A ja tutaj teraz dla moich kurek szykuję sałatkę. Także zebraliśmy w ogródku po paru dniach nieobecności. Zobaczcie. Rzodkiewka, sałata, mini marcheweczki, pierwsze już swoje ogórki. Jakieś tutaj mam jeszcze płatki owsiane. Także ja to wszystko kroję.
Kroję im na małe kawałeczki, żeby było łatwo dziobać. I rozsypię im to na dwie brytwanki. W sumie to na tą właśnie brytwankę jedną i na pokrywkę do niej, żeby te młodsze też miały dostęp, bo jak będzie w jednej, tylko w jednym naczyniu, to niestety, ale zobaczycie zresztą, jak te starsze się rzucają na takie smakołyki. Liście z rzodkiewki tak samo, bardzo dobre. No ja kroję te smakołyki i zaraz zobaczycie, jak wygląda sałateczka. No i zobaczcie, mamy takie dwie miseczki. Jedna większa dla starszych, druga mniejsza dla młodszych. Jeszcze tutaj dorzucę ze trzy cztery gotowane, obrane ziemniaczki. I będziemy dawać im, ale to już będzie rano, bo jak widzicie, słońce już nisko, zbliża się wieczór. To już na wieczór nie będę dawał, bo za chwilę one będą szły wszystkie chować się w kurniku na nocleg. Także w kolejnym ujęciu widzimy się o poranku, jak będę szedł otwierać i dam tym tutaj kurom tą sałatkę. To zobaczycie, co tu się będzie działo. Także widzimy się jutro.
No i witam po krótkiej przerwie. Mamy ranek, moi drodzy. Zobaczcie, tu przygotowane jest. Tu jeszcze jest woda. Doszedł jeszcze ziemniaczek i trochę i trochę ziarenek. No i zaraz kurkom damy. Na razie otworzymy. O, zobaczcie. Powitanie w okienku. Dzień dobry, kurko. No. Idziemy otworzyć.
Żeby już nasze kurki sobie wyszły. A jak ktoś jest ciekawy, która jest w tej chwili godzina, to powiem wam, że piąta trzydzieści. O, już leci towarzystwo. O. Dzień dobry. Hej. O. I młodzież wyszła. Tylko jednej brakuje oczywiście tej krówki. Ale idzie i ona, idzie i ona. Zobaczcie. Wyjdzie czy nie wyjdzie? Chodź, chodź. No, zaraz ja jej tam pomogę wyjść. Zmotywuję ją trochę. I zobaczymy, czy już... Zobaczymy, co tu się dzieje w środku. Jajka nie ma żadnego po nocy. O, dobra, wyszła. To idę ją odizolować tam za tą siateczkę. I zaraz będziemy im podawać tą sałatkę. No, moi drodzy, dobrze. To teraz przyszła pora, żeby dać kurkom ich przepyszne sałatki. Dolałem tu właśnie te wiaderko wody, wcześniej wspominane, żeby to nie było takie suche i żeby lepiej im wchodziło. Także idziemy dać. Zobaczycie zaraz, co tu się będzie działo, jak dostaną takie smakołyki. No, już one widzą. No, <laughs> zobaczcie, lecą do, do bramki. Już wiedzą, co tu będzie się działo. Z drogi, z drogi. Aha. No chodźcie. O, masz tam. A wy macie tu. O. O, walka trwa.
Idź tam, idź. Idź tam, masz następne. Tu dla młodych oddzielnie, bo inaczej to by w ogóle nie pojadły. A i wypuścimy może tą koleżankę, co? Chodź tu. Chodź tu. Chodź tutaj też sobie pojesz. O, chyba smakuje. Tu starsze dziewczyny pięknie zajadają. No, chyba dobra sałatka, chyba smakuje. Przy okazji sprawdźmy, czy może już ktoś zniósł jajko. Bo już chwilka minęła od wypuszczenia ich na podwórko. Tu nie ma. Tu nie ma. I tu nie ma. No, jeszcze troszeczkę za wcześnie. Ale dzisiaj na pewno coś będzie. Wczoraj były aż trzy jajeczka. Także, moi drodzy, zobaczcie, tak wygląda sytuacja u nas. Cztery starsze. Tu cztery młodsze. Tam wcinają. O, tutaj ta niedobra idzie do nich. Będzie chciała odgonić. O, jak atakuje. Bo jest starsza i większa. I odpędza te młodsze. Hm. No, poje, poje i pójdzie. To i te młode skorzystają. No. Starczy dla wszystkich.
No i to by było chyba na tyle z tego dzisiejszego odcinka, pierwszego po urlopie. Ja jeszcze dzisiaj muszę pokosić trawę, bo kosiłem przed wyjazdem w sumie tydzień temu, niecały, a już taka porosła długa. Zobaczcie. Także dzisiaj skoszę tą trawę, dorzucę też kurom, żeby miały do podziobania. No i jeszcze sobie poodpoczywam. Taki pierwszy dzień po przyjeździe z nadmorza. Trzeba się trochę zregenerować po, po wypoczynku, jeszcze odpocząć. Także życzę wam wszystkim dobrego dnia i zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam. Hej!